Witam. Mamy 19 grudnia. Mój bardzo długi urlop w końcu się zaczął, czyli mam teraz strasznie dużo czasu. I dlatego postanowiłem go sobie zaplanować tak, że już wiem, gdzie spędzę Wigilię, co będę robił na Sylwestra. Ale myślałem też nad jakimiś bardziej ambitnymi zadaniami, mianowicie mógłbym zacząć jakiś projekt, no, typ naukowy jakiś, na przykład coś z renderowaniem grafiki albo ze zbudowaniem robota kroczącego, albo coś innego, albo będę myślał nad problemami znowu matematycznymi. Od kilku dni prawie nieprzerwanie pada, więc trochę kiepska pogoda na rower. No trochę się rozchmurza teraz, ale dzisiaj raczej nigdzie nie wyjdę. No, ale mam też czas w końcu na wrzucenie tych filmów <laughs> i na zrobienie porządków, na wrzucenie tych filmów z Florydy i z Bahamów, czyli z moich wakacji. I dzisiaj postaram się zmontować pierwszy odcinek. To będzie dzień pierwszy, kiedy przejechałem przez Szczecin i dojechałem rowerem prawie do lotniska Berlin-Tegel. Jak zwykle zdążyłem na pociąg na ostatnią chwilę. Wziąłem 100 tysięcy kratów, które ledwo targam na rowerze. Ale przynajmniej pociąg jest nowy. O, jest Wi-Fi, być może. O 4:22 będzie odjazd do Szczecina. A potem dalej jadę rowerem do lasu przy lotnisku. Co prawda przejazd przez centrum Szczecina już filmowałem, no ale nie zaszkodzi zrobić tego jeszcze raz.
Well, I know it's a shame I can't show it. And I see it, I can see it now, but I'm so far below it. Don't wanna talk about it. I say why not? Don't wanna think about it. I say there's got to be some good reason for Little black backpack up, smack, turn around, he's on his back, and don't wanna tango with you, I'd rather tango with him. I think I'm gonna bash his head in. This shouldn't concern you except that just don't expect to get your bloody black backpack back. And I can feel you, yes I can. What about that, don't you understand? And I sense you, it's something sensual, but it's less than I planned. Don't wanna talk about it. I say why not, don't wanna think about it. I say there's got to be some good reason for your little black backpack up, smack, turn around, he's on his back, and don't wanna tango with you, I'd rather tango with him. I think I'm gonna bash his head in. And this shouldn't concern you except that you don't expect to get your bloody black backpack back.
Okej, przejechałem przez granicę polsko-niemiecką na wysokości Lubieszyna. Tradycyjnie pokazuję na początku wyprawy mój sprzęt. Tym razem chciałem się zabrać mało rzeczy, a zabrałem <laughs> chyba więcej niż zwykle, bo taki wypasiony teraz jestem. Taki sobie paker. Dobra. Przede mną daleka droga. Jeszcze jakieś 122 km.
Wyjechałem z Prenzlau i sobie teraz odpoczywam w lesie. Nie wiem, która jest godzina, ale jest jeszcze wcześnie, więc w tym tempie myślę, że bez problemu zrealizuję zaplanowaną na dziś trasę. Zaraz zobaczę, gdzie jestem. Według GPS-a jestem mniej więcej w 1/3 drogi. Ten fioletowy ślad to jest moja trasa. A to mam dzisiaj na obiad. Nie jest dobrze. Zostało już tylko 36 km, a ja zacząłem wymiękać. Jak jechałem, to zrobiło mi się tak, nie wiem, tak miałem wrażenie, jakbym miał zaraz zemdleć. Tak byłem już półprzytomny. No ale odpocznę i spróbuję jeszcze raz, może się uda. Mogę jeszcze 2 godziny, ze 2 godziny co najmniej jechać. To te 36 km myślę, że da się pokonać. Udało mi się dojechać do celu i znalazłem dobrą miejscówkę na namiot. Tutaj będzie miękko. A tu już za tymi krzakami jest ścieżka. Niestety z tej ścieżki będzie mnie widać, ale jest mało udeptana. Poza tym to jest w głębi lasu, więc chyba nikt się nie będzie tu kręcił. Będzie mi łatwo w nocy wyjść na tą ścieżkę i pojechać na lotnisko, bo muszę o 4:00 gdzieś tak wstać, albo o 4:30, żeby zdążyć na samolot, który startuje o 9:25. Dobra, teraz będę rozkładał ten namiot. Zobaczymy, czy w ogóle się da rozłożyć, bo jeszcze nie próbowałem. Przetestujemy. Firmowy namiot Tesco. Sprawdzona konstrukcja. Szybko się rozkłada. Dobrze stoi, nie przewraca się i jest tani. Genialny produkt.
Teraz już tylko kolacja i lulu. Jak na razie wszystko przebiega zgodnie z planem, acz muszę przyznać, że trochę zmęczyły mnie te 137. Zmęczyło mnie te 137 km. Nastawię sobie budzik na czwartą albo 4:30 i chyba wstanę, no bo teraz będę szedł niedługo spać, bo jestem zmęczony i zdążę się wyspać.